Witam wszystkich, <laughs> Polski Pingwin tu z tej strony. Dzisiaj gram dalszy ciąg Let's Play i zdecydowałem, żeby po prostu zacząć taki jakby taki nowy sezon, powiedzmy, bo już nie ma sensu tak grać na tamtej mapie. Ja chciałem po prostu zrobić coś interesującego, coś bardziej tak, wiesz, wciągającego. Pograjmy dzisiaj właśnie w Tale of Kingdoms. Z modyfikacją będę robić Let's Play i będę grał w Tale of Kingdoms modyfikację. Do tej pory nazbierałem sobie troszkę tam podstawowych rzeczy. Co to za hinduskie muzyka gra na dworze? What? Słyszycie? Jacyś terroryści czy coś. Kurde, co to jest na dworze? Zaraz tam pójdę i powiem im coś. Na serio nie wiem, co to jest. Co tam się dzieje? Nie wiem. Okej, spróbujemy, żeby nas nie interesowało. Żebyśmy mogli sobie grać spokojnie. Poczekamy na noc chyba. O, w sumie... O, teraz na pewno słyszycie. Tam... Co oni mówią? Co oni robią? Jezu. Trzecia wojna światowa normalnie będzie. Nie wiem, co się dzieje. Okej, tutaj Tale of Kingdoms, jak nie wiecie, to mamy taki specjalny miecz. I może nam... Ja włączę, żebyśmy mogli szybko chodzić. I żebyśmy mogli... Taki normalny atak. Pójdziemy, zabijemy parę monsterów. Możemy zbierać pieniądze. Ja już się zarejestrowałem z tym. Jak on się nazywa? Z tym kolesiem tam, co pozwala, żeby można było zbierać. Czekaj. <gasps> A, raczej się nie zarejestrowałem. Czekaj. Nie wiem, czy się zarejestrowałem. Zobaczymy. Pieniążki powinny spaść. Nie ma pieniążków. <gasps> Co tu się dzieje? A nic ciekawego. Okej. Czyli wygląda na to, że jednak się nie zarejestrowałem z kolesiem. Mi się wydawało, że się zarejestrowałem, ale chyba, że zmieniłem po prostu świat i ten. Ale zobacz, jak szybko dojdziemy tam. <laughs> Będziemy tam nawet nie w 2 minuty. 2 minuty. Wow. Siema, siema. Idę tutaj. Posuń się. Tutaj będzie. Zobaczymy. A, no jest. A, okej. Za podpisę. Wow, sorry! O kurde. Przepraszam. <laughs> O, prawym naciskiem po prostu <laughs> rozwaliłem wszystko. Okej, pójdziemy sprzedać parę rzeczy, co nie jest nam potrzebne. Tutaj normalnie sprzedaję. Tu można kupić jedzenie. Tutaj nic takiego. Jo. Ej. Gdzie ty jesteś? Co mi się dzieje?
Co tu się dzieje? Jak po prostu szybko idę, to jest taka animacja na to. Okej. Pogadamy z tym kolesiem. Mi się chce, sprzedam parę rzeczy. Można to, okej. To można? Nie można za bardzo. To można? O! Okej. Wełnę możemy sprzedać. Znak możemy sprzedać. To też możemy sprzedać. A, sprzedamy to. Tego nie można sprzedać niestety. Piasek można sprzedać. Dirt nie można. To tam dirt. Przyda się do czegoś. Coś jeszcze możemy sprzedać? Jedzenie będzie nam potrzebne. No, możemy to sprzedać, bo nie lubię tych białych. Bleh. Okej. I kupimy sobie to kupimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 jest dobry numer. I wystarczy nam jedzonko, tak żebyśmy mogli sobie pochodzić, poatakować. Jest noc. Pójdziemy jeszcze zgarnąć parę tych monsterów, żebyśmy mogli jakieś pieniądze zgarnąć, bo pieniądze będą nam potrzebne, żeby po prostu móc żyć, móc kupować, rozkręcić nasz własny cały O! Tam jest co? NPC Village? Miasteczko małe? NPC-sów? O, jest, ale też są monstery. <gasps> O, shit! Zauważyłem, że nie działa ten. A, nie działa. Nie działa już, moje mocy się skończyły. Muszę załatwić go z tą. O, zastrzelił go! Dzięki. Szkielecie, ty. Dzięki, że mi pomogłeś. O! I pieniądze są. Ile mamy tym? 84, słabo. Ja od nich tutaj uciekam, a mnie wkurzające to jest. Gdzie mogę iść? Wow! Jak się pojawił nagle. Jest. Nie, nie! O ja! Zabiłem go. Jaki silny ten miecz, nie wiem. Okej, wchodzimy tu, możemy tu iść. Tu jest łóżko. Ale nie ma drzwi, to zbudujemy. Czekaj, łóżko i skrzynka tutaj. Co tu jest w środku? Chleb. To jest normalne? To jest normalne, żeby takie coś znaleźć Tak? Kogoś po prostu obkradłem, no Jezu, nie wiem. Ja nie pamiętam, żeby było takie coś, że można było zrobić, znaleźć takie rzeczy w NPC Village. Może to coś nowego, nie wiem. Tak i tak to zrobimy tutaj nasz domek, myślę. By się przydało zrobić... Czekaj, co ja robię? Czekaj, czekaj. Okej, czyli nic takiego nie mogę za bardzo zrobić. To możemy iść sprzedać te rzeczy w sumie w takim razie. Ja tu zrobię to. Możemy po prostu... A, drzewo, drzwi chcieliśmy właśnie zrobić, nie? Faktycznie. Czyli mamy drzwi. Wow! Słyszę kogoś.
Yo! Oni idą, musimy go uratować. Czekaj. Gonią go! O kurczę, zostawcie go! Może NPC mi pomoże. Czemu takie słabe te monstery? Co ja gram na łatwym? Normalnym. No okej, no to nie wiem, co się dzieje. Uratowałem cię, chłopie. Idź. Proszę, dam ci mięs. Nie chcesz? Nie chcesz? Chcesz tam iść na dół? Już nie chcesz mieszkać? Już nie chcesz ze mną mieszkać? Już nie? Okej. W takim razie będę zamieszkać sam. Pójdę zamieszkać sam. O! Tam widzimy jakieś coś. O Jezus. No, tu by się przydało. Węgielek mamy. Weźmiemy tych monsterów. Dostaniemy trochę kasy. Pójdziemy sprzedać i kupić trochę rzeczy. Może wynajmiemy jakiegoś kolesia na kontrakcie, żeby nam pomagał. Żeby nam budował, czy tam zobaczymy. Czy dla nas kopał tam dziurę, zobaczymy, jeszcze nie jestem pewny. Czekamy. Launch. Nie, nie chciałem tego, co to robi? Wow! O kurcze! O fuck! O Jezus. Nie wiem, co to było. Launch? Ja się teraz tego boję. Ja chyba... Wow, myślałem, że creeper. Ja chyba to zgaszę. Nie wiem, co to robi. Ale dam po prostu na to, to jest najlepsze. Ale szybko możemy chodzić. Ale no w sumie jest noc, nie potrzeba nam szybko chodzić, tylko wolę po prostu, żeby mi dało serduszka. Z tego co widzę, daje nam serduszka. Goi nas, super, super. No, wyjdziemy tu zaraz, moja dziewczyna będzie, dołączy do nas w parę, może na odcinek, na dwa, zobaczymy ile jej zajmie, żeby dojść. Okej, to pójdziemy do góry tutaj. O, już dzień. Czyli ty powinieneś się palić, chłopie. Nie chować się w jakiejś dziurze. Okej, mamy troszeczkę złota. Myślę, że dobry czas jest, by... W sumie możemy zrobić diamentowy miecz w sumie, no. Ale czy miecz? No w sumie tylko miecz możemy zrobić, nie? Pójdziemy tam. Zgarniemy ten A czy już zgarnąłem wszystko? Zgarnąłem wszystko już. Czyli no niepotrzebne nam reszty rzeczy.
To okej. No to fajnie, no to bardzo się cieszę, że już wow! Już mamy dwa diamenty w ogóle, a w ogóle tak w ogóle to nic nie ma wspólnego z tą modyfikacją chyba, bo miasteczko NPC po prostu znalazłem tam diamenty. Nie wiem, może po prostu nie obczytałem tego porządnie, że to jest coś dodane do nowych tych, może coś wspólnego z tą modyfikacją, ale to dla mnie nowość w sumie. Bo gram teraz na 1.2, tam coś fajnego. .2.4 i Tale of Kingdoms działa. No ten, no bo jest najnowsza, no jest nowsza wersja. Czekaj, zgarniemy te pumpkiny, możemy je sprzedać potem, albo po prostu zrobić z nich raczej dynie, nie? Możemy zrobić z nich latarnię. Latarnię z dyń. Dziękuję. Okej. No i wrócimy do miasta teraz. Przydałoby się po prostu iść coś kupić narzędzia, może trochę broni. Zobaczymy, co się dzieje. Tutaj mamy nasz stołek do craftowania. Dziwne drzewo tutaj jest, ale powiem, nic takie. Oj, tu też. Nie wiem, co się tutaj stało. Może tak zmarzyło się świat z drugim? Zmarzył się świat jeden z drugim? Jak se spawnowało ten... W sumie nie wiem, to miasto takie. Nie wiem, jak to powiedzieć, kiedy Kingdoms? Kingdoma? Tu zespawnowało nam. Jakby. Okej. Chlebek sobie zjemy. Akurat. Nic nie mogę jeść. Mój prawy nacisk nie działa. Czekaj. A coś tutaj nie tak. Czekaj, weźmiemy to, bo mnie denerwuje. Nie możemy jeść. Czekaj, może mam shifta jakoś naciśniętego, czy coś. No dziwne, no dziwne, no powiem, że dziwne. Wrócimy, może teraz będzie działać. A jest okej teraz. Spoko. Po prostu taki szybki ten musiałem wrócić. Nie wiem czemu. Jakieś po prostu zbugowało się troszeczkę i tyle. O, pająk! Słyszę cię. Ty. O. Niby mam temu kolesiowi pomóc. Co się stało? A ten koleś mi dał. Dziękuję za chlebek. Tutaj rosną. A, bo posadziłem właśnie te wcześniej. I pójdziemy do tego kolesia teraz. I kupimy parę rzeczy. Sprzedamy coś. Czy ja mówiłem, żeby zjeść chleb? Nie, ale okej. <laughs> Skoro tak chcę robić, to uważaj.
Biedny kot. Wow, ile to nam dało. Sprzedamy to, bo jest nierówno i mnie denerwuje. Jabłko można zatrzymać. A tam jabłko mi potrzebne. To też mi niepotrzebne. Diamenty to raczej nie będziemy sprzedawać. Co można jeszcze? Chyba kupimy coś, co możemy kupić. Diamentowy miecz. Byśmy mogli kupić. Byśmy mogli kupić. Zobaczymy, co jeszcze jest. Diamentowe buty. Ile to kosztuje? O ja. Czyli może kupimy sobie... Co jeszcze można kupić? Iron. Chestplate. Troszkę bierze, ale no przyda się, mi się wydaje. I... No ale w sumie to kupię było, bo można by było skraftować. Ale okej, już nic na to nie poradzimy. Czas na miecz. Czas na miecz. Miecz to będzie przydatna rzecz. To weźmiemy. Tu teraz możemy sprzedać. To niepotrzebne. Dzięki. Dzięki, kolesiu. O, ziomku! Uważaj! Sorry. A, pochodnie. A, pochodnie. Co?
Mam sklerozę, coś ci chciałam powiedzieć.
No co?
Coś ważnego.
Wow. Trochę dużo. Co chciałaś mi powiedzieć?
Nie wiem.
No to...
Wstałam, głaskałam Kaję, wiedziałam, że ci coś mam powiedzieć.
No to powiedz.
No nie wiem, bo zapomniałam, sklerozę mam.
Aha. A tu byśmy jeszcze mogli zrobić parę rzeczy.
Co ja ci chciałam powiedzieć?
A to będzie przydatne.
A!
Nie wiem.
Twoje drums się skończyły wczoraj, znowu już nikt nie chce ich.
A? Nikt nie chce ich.
Nie.
No spoko.
Poczekamy teraz z miesiąc, bo tak to ci sami ludzie pewnie oglądają.
Mhm. Ups. Okej, spoko. Próbuję właśnie, sprzedaję właśnie perkusję. Mama przyszła powiedzieć mi, że właśnie ten.